Witam Was serdecznie w drugim odcinku. Dzisiaj opowiemy sobie o tym, skąd pozyskiwać klientów na pranie tapicerki meblowej. Słuchajcie, bardzo ważny temat. Dużo osób, zwłaszcza moich kursantów, pyta mnie często, czy mogą puszczać reklamy w sieci, gdy nie mają zarejestrowanej działalności gospodarczej. Otóż powiem Wam, że oczywiście jak najbardziej możecie puszczać reklamy, nikt Was za to nie zamknie, prokurator Wam nie założy kajdanek, także jeżeli prowadzicie i weryfikujecie sobie biznes na samym początku, śmiało możecie dodawać ogłoszenie na przykład na O L X-a, utworzyć sobie fanpage, aby prezentować swoje prace w internecie i uwierzcie mi, nie będziecie mieli z tego tytułu żadnych problemów. Większość osób, jak zaczynała na początku, też prowadzili na przykład swoje fanpage, są to na przykład manikiurzystki, siedzą w domu, wykonują zlecenia, robią to na działalności nierejestrowanej, a prowadzą Facebooka, mając kilka tysięcy obserwujących. I dzisiaj w odcinku przedstawię Wam sposoby, dzięki którym można pozyskać klientów. Pierwsza, najważniejsza kwestia, poinformujcie swoich bliskich oraz rodzinę o tym, że będziecie wykonywać tego typu usługi. Jedźcie, zróbcie robotę troszeczkę taniej, sprawdźcie swoje umiejętności, a na koniec, jeżeli wykonacie usługę dobrze, poproście po prostu o polecenia, a zobaczycie, że bardzo fajnie, szybko zbudujecie bazę klientów. Warto również pomyśleć o zrobieniu swoich wizytówek i po każdej wykonanej usłudze u klienta zostawić wizytówki i poprosić o polecenia. Sporo osób pyta mnie również, czy roznoszenie ulotek ma sens. Otóż sprawdziłem to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. E, wydrukowaliśmy około dwudziestu tysięcy ulotek. E, zainicjowałem kilku znajomych do roznoszenia. Chodziliśmy po klatkach, po blokach, roznosiliśmy to do skrzynek, jak i zarówno do e, domów osób prywatnych. Inwestycja w zrobienie ulotek i zapłacenie osobom, które pomogły mi je roznosić, to był koszt około osiemset złotych. Zwrot był na poziomie około czterech do pięciu tysięcy, także generalnie dosyć przyzwoita kwota. Jest to oczywiście dodatkowa szansa na złapanie nowych klientów. Moi drodzy, czwarta rzecz, czyli banery. Wydrukujcie swoje personalizowane banery z fajną grafiką i rozwieźcie je na dużych firmach. Moje banery wiszą na przykład w sklepie autodetailingowym, w którym się zaopatruję, u moich sąsiadów, jak i zarówno w innych miejscach widocznych, w których jest dużo samochodów. Słuchajcie, kolejna rzecz yy, to jest O L X, tak? Czyli nieduża kwota na dodanie reklamy, ponieważ w chwili obecnej ja płacę około dwudziestu trzech złotych za jedno ogłoszenie. Mam ogłoszenia w czterech miastach, one sobie idą od czterech lat praktycznie cały czas i również generują mi dodatkowych klientów. Bardzo ważną rzeczą jest również strona internetowa, która będzie pokazywała, że wasza firma jest profesjonalna. Utworzenie takiej strony internetowej dodatkowo pozycjonuje Was w sieci.
Grupa odbiorców, która będzie szukała tego typu usług, którzy zobaczą, że strona istnieje, będzie na niej cennik, będzie kilka informacji o Was, możecie wrzucić swoje certyfikaty na przykład ze szkoleń. Będą świadomi tego, że y, idą do profesjonalisty, aby wykonać usługę czyszczenia czy y, autodetailingu. Bardzo ważna rzecz to jest również Facebook. Yy, troszeczkę się zepsuł, jeżeli chodzi o reklamy, ponieważ dwa trzy lata temu można było wygenerować bardzo fajny przychód z reklam, yy, inwestując w nie naprawdę niedużo. Natomiast yy, ważne jest, żeby klientom pokazać, że w waszej firmie cały czas coś się dzieje. Czyli robimy sobie zdjęcia przed, robimy sobie zdjęcia po, regularnie dodajemy, tworzymy ciekawe opisy, takie, które przyciągną uwagę. Dodajemy również relacje na Facebooka w trakcie wykonywania waszych prac, tak aby odbiorcy widzieli, że wasza firma bardzo fajnie funkcjonuje, że macie dużo y, zleceń. Ostatnią najważniejszą formą reklamy, która według mnie przyciągnie Wam najwięcej klientów i jest najbardziej dochodowa, są to Google Ads. Kampanię możecie robić sami, y, nie musicie do tego wynajmować od razu firmy. Ja tak działam od trzech lat. Początkowy mój budżet, żeby się przebić przez konkurencję, był na poziomie sześćset złotych miesięcznie. Dzięki temu moja wizytówka w Google'ach była wyżej pozycjonowana, a ja miałem dodatkowych klientów. Dużo osób pyta, jaki jest obrót, więc obrót przy tej kwocie jest na poziomie około sześciu do dziesięciu tysięcy miesięcznie. Tyle generują obrotu klienci pozyskani z Google'a. Ja puszczam kampanie inteligentne, czyli mam ustawione grupę docelową odbiorców, frazy kluczowe, yy, odległość od mojej firmy, budżet, teksty reklam. Kampania jest w pełni zautomatyzowana. Oczywiście nie jest tak dobra, jakbyśmy to zrobili w trybie eksperta yy, i ustawilibyśmy dużo więcej parametrów, ale dla mnie jest w zupełności wystarczająca. Pokazuję również, jak tworzyć tego rodzaju skuteczne kampanie na swoich szkoleniach, na które oczywiście serdecznie zapraszam. Bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście ze mną do końca. Dajcie znać, co sądzicie o tego rodzaju marketingu. Jeżeli macie jakieś pytania lub sugestie dotyczące tego, w jaki sposób pozyskać klientów, zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.